Dzień dobry w kolejny piątek. Jak widzicie, dzisiaj troszkę, troszkę inaczej. Ostatnio wypuszczam dość sporo filmów jak na, jak na mój kanał, dlatego że zobowiązałem się do wypuszczenia jednego filmu w tygodniu. Ze względu na, na naszą podróż zrobiłem ich troszkę więcej. Jednak pracy mam cały czas tyle samo, dlatego dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na tym, co chciałbym Wam przekazać i na tym, nad czym chciałbym, żebyście się zastanowili. Czyli czy wykorzystujesz swój cały potencjał. Inspiracją i jakby motywacją do tego filmu było obejrzenie jednego z filmu Mattiego Haapoi, w którym przeprowadzał on wywiad z dziewczyną, która poświęciła się całkowicie swojej pasji, zostawiając zwykłą pracę od rana do popołudnia. I nie chodzi mi tutaj o to, żeby jakby rzucić teraz swoją pracę i zająć się swoją pasją. Nie, chodzi o to, żebyście się zastanowili, czy wy wykorzystujecie swój potencjał w stu procentach. Bo każdy z nas, albo większość przynajmniej, jest do czegoś stworzony, ma do czegoś predyspozycję. Ja tak naprawdę wszystko, co robię w swoim życiu, to tak naprawdę się tego w całości nauczyłem. Nie mam żadnych zdolności ani artystycznych, ani technicznych, nie jestem wybitny, jeśli chodzi o rzeczy związane z, nie wiem, z projektowaniem stron, z, z informatyką, ale wszystkie rzeczy, które potrzebuję do funkcjonowania, potrzebuję do pracy, nauczyłem się sam, dlatego że żyjemy w takich czasach, że wszystkiego jesteśmy w stanie nauczyć się, nauczyć się z internetu. Jednak znam wiele osób i to naprawdę wśród moich bliskich znajomych, którzy mają predyspozycję do pewnych rzeczy i wiem, że i widzę, że nie wykorzystują tego w stu procentach, zajmując się czymś całkowicie innym, co tak naprawdę nie idzie im gładko, nie sprawia im przyjemności. Dlatego zastanówcie się jakby czym wy lubicie i kochacie się zajmować i przede wszystkim jakie macie predyspozycje. Na przykładzie tej dziewczyny, z którą Matti przeprowadzał wywiad, ona pracowała w normalnej pracy od rana do wieczora. Oczywiście na końcu dam, dam wam link do tego, do tego filmu. Pracowała w normalnej pracy, a popołudniami śpiewała. I do momentu, kiedy nie wypuszczała regularnie filmów na YouTubie, no tak naprawdę z tej pasji nic nie było. Od czasu do czasu rzuciła jakąś piosenkę, jakiś cover na, na YouTube'a, ale większych rezultatów z tego nie było. Jednak kiedy zobowiązała się wrzucać jeden, dwa razy w tygodniu piosenki, nagle wszystko eksplodowało. I tak naprawdę YouTube jest tylko częścią jej zarobków, śpiewa, robi covery Też w tym filmie pokazuje, gdzie, gdzie zarabia, robi różne deale z markami, ale też między innymi dużo zarabia ze Spotify'a. I teraz, jeśli ja mam jakąś zdolność, jeśli potrafię projektować strony, jeśli potrafię rysować, jeśli potrafię śpiewać, jeśli, nie wiem, mam świetny kontakt z ludźmi i, i uwielbiam przeprowadzać z nimi wywiady, to tak naprawdę dzisiaj niewiele potrzebujecie do tego, żeby w całkowicie samodzielny sposób albo wygenerować sobie e, nowe źródło zarobku i normalnie pracować od rana do popołudnia w pracy, a, po, a wieczorami skupić się na swojej pasji, z której też możecie zarabiać, a może ona w jakimś tam czasie będzie waszym głównym źródłem zarobku, albo możecie po prostu zastanowić się, co tak naprawdę lubicie robić, do czego tak naprawdę jesteście stworzeni i spróbować wycisnąć z tego maks, czyli czy założyć kanał na YouTubie, czy założyć bloga, czy zastanowić się, w jaki sposób pozyskać klientów, jeśli jestem jakimś freelancerem, jeśli, tak jak powiedziałem, potrafię montować filmy, potrafię robić zdjęcia albo potrafię śpiewać, no to w jaki sposób jestem w stanie wycisnąć z tego jak najwięcej, no bo jakby wokół nas są właśnie ludzie, którzy mają bardzo duży talent i bardzo dużo w życiu osiągnęli. Są tacy, którzy mają średni talent albo tak naprawdę słaby talent, ale są po prostu bardzo dobrymi ogarnia- ogarniaczami życia. I tak naprawdę wszystko, co ja robię w życiu, no to znam osoby, które robią to ode mnie sto razy lepiej, no ale w jakiś tam sposób nie są w stanie tego czy tam zmonetyzować, czy nie są w stanie wykorzystać to na maksa. Dlatego dziś jakby świat daje bardzo dużo, dużo możliwości, w których wy jesteście w stanie wykorzystać swój potencjał. Jeśli zastanawiacie się, jak to zrobić, możecie do mnie napisać, możecie zadać pytanie w komentarzu, zajmuję się tym i tym, co powinienem zrobić, żeby, żeby wyciągnąć z tego jak najwięcej, dlatego że naprawdę w każdej dziedzinie, bez względu na to, co jest waszą pasją, bez względu na to, co potraficie, bez względu na to, co chcecie robić w życiu, możecie to robić. Wystarczy tylko wytrwałość, plan działania i trzeba po prostu go realizować, nie, nie bać się na, na to, co powiedzą inni, skupić się na tym, co wy chcecie robić. Ja staram się nigdy nie, nie zwracać uwagi na opinie innych, tylko po prostu realizować swoje rzeczy, próbować nowych rzeczy, popełniać błędy. Wczoraj wrzuciłem film, gdzie, gdzie kawałek ścieżki było, było bez muzyki i teraz wiem, że popełniłem błąd, nie, nie sprawdziłem całego filmu przed wypuszczeniem, znów się spieszyłem, jak to ja, w gorącej wodzie kąpany, no i, no i popełniłem błąd, ale no nic się nie, nie stało, świat się nie zawalił, Następnym razem postaram się tego nie zrobić. Dlatego nie bójcie się próbować nowych rzeczy i przede wszystkim nie bójcie się realizować to, co macie w głowie, to, co chcielibyście zrobić. Tylko wykorzystujcie swój potencjał na maksa, bo naprawdę każda osoba jest w stanie funkcjonować w taki sposób, żeby robić każdego dnia to, co sprawia jej przyjemność, żeby na tym zarabiać i po prostu być szczęśliwym czy być szczęśliwa. Ja bardzo dziękuję. Tak jak powiedziałem, dzisiaj jest to wyjątkowy format. Jestem, jak widzicie, cały czas przy komputerze, mam bardzo dużo pracy, dlatego ja wracam do pracy. Szybka obróbka tego filmu. Obiecałem, że w każdy piątek koło godziny czternastej te filmy będą wychodzić, więc wychodzą. Jeśli macie jakieś spostrzeżenia na ten temat, to zadawajcie je w komentarzach, piszcie o nich w komentarzach. Na końcu filmu, najprawdopodobniej tutaj, będzie film z Matim i od, będzie film, film z tego wywiadu, o którym, o którym wam cały czas mówię. Naprawdę bardzo inspirujący przypadek. Moja taka jakby całkowicie osobna opinia jest taka, że dziewczyna, która jest w tym, w tym materiale, jeśli chodzi o jej na przykład piosenkę, która ma najwięcej wyświetleń na YouTubie, czyli dwa miliony, ona wcale nie jest arcydziełem. Ona po prostu trafia do pewnej określonej liczby, e, przepraszam, do pewnej określonej grupy osób i dlatego jest tak e, świetna i dlatego ma tyle wyświetleń i dlatego e, spowodowała, że dziewczyna mogła rzucić pracę zwykłą i zająć się tylko i wyłącznie swoją pasją i tak naprawdę zarabiać na życie muzyką, czyli tym, co uwielbia robić. I wy też możecie zarabiać na życie i funkcjonować na co dzień tak, jak tego byście chcieli i wcale nie musicie wykonywać czegoś, czego nie lubicie. Nie musicie próbować rzeczy, na których nie macie ochotę. Możecie w zupełności zaprojektować sobie życie tak, jakbyście chcieli, żeby ono wyglądało. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję. Zapraszam do subskrypcji kanału. Co piątek nowy film, vlogi kolejne będą się pojawiać, dlatego że nagrałem dużo materiału na wakacjach, ale no nie jestem w stanie tego obrobić w przeciągu kilku dni, także kolejne vlogi już niedługo.